Urlop rodzicielski na nowych zasadach. Nareszcie ustawodawca postanowił uprościć zasady korzystania z urlopu rodzicielskiego. A zatem od dwudziestego szóstego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku mamy proste reguły udzielania pracownikom urlopu rodzicielskiego. Ustawodawca mówi tak. Macie, rodzice, wspólnie czterdzieści jeden tygodni urlopu rodzicielskiego, z czego żadne z Was nie może wykorzystać więcej niż trzydzieści dwa tygodnie urlopu rodzicielskiego. A zatem te dziewięć tygodni jest takie nieprzenaszalne na drugiego pracownika. Albo ten drugi rodzic wykorzysta, albo przepadnie. A zatem matka nie ma prawa do czterdziestu jeden tygodni urlopu rodzicielskiego. Każdy pracownik ma prawo do trzydziestu dwóch tygodni maksymalnie, ale z łącznej puli czterdziestu jeden tygodni. Więc może matka weźmie trzydzieści dwa, a tatuś dziewięć. Może na odwrót, to ojciec weźmie trzydzieści dwa, a matka dziewięć. Może wezmą sobie tak w miarę po połowie, czyli jedno z nich weźmie dwadzieścia jeden tygodni, a drugie dwadzieścia. Proszę bardzo, nie ma znaczenia. Macie wspólnie trzydzie-, czterdzieści jeden tygodni, z czego żadne z Was nie może wykorzystać więcej niż trzydzieści dwa. Macie pięć części do zakończenia roku kalendarzowego, w którym dziecko kończy szósty rok życia. Koniec przepisów, koniec reguł. Macie czterdzieści jeden tygodni, żadne z Was nie wykorzysta więcej niż trzydzieści dwa. Macie pięć części do zakończenia roku kalendarzowego, w którym dziecko kończy szósty rok życia. Gospodarujcie. Koniec zasad w zakresie urlopu rodzicielskiego.